Jeśli chodzi o segment pojazdów, nadal jesteśmy na dobrej drodze do dostarczania bardziej przystępnych cenowo modeli począwszy od pierwszej połowy 2025 r. Pomimo krążących pogłosek, że Tesla Model 2 może nigdy nie ujrzeć światła dziennego, Elon Musk po raz kolejny zaskoczył świat. Tesla Model 2 2025 jest nie tylko prawdziwa, ale ma szokującą cenę poniżej 19 999 dolarów. Ale tu jest zwrot akcji. W tym rewolucyjnym samochodzie elektrycznym nie chodzi tylko o przystępność cenową. Tesla wprowadza zupełnie nową technologię akumulatorów, która może na nowo zdefiniować przyszłość samochodów elektrycznych. Jak Tesla sobie z tym radzi i co to oznacza dla rynku pojazdów elektrycznych? Trzymaj się, aby odkryć prawdę. Nie zapomnij kliknąć subskrybuj, aby być na bieżąco z najważniejszymi posunięciami Tesli. Naszym celem jest zdobycie 8345 subskrybentów, a Twoje wsparcie robi różnicę. 1. Poznajcie Tesla Model 2 Redwood. Szybciej, bardziej ekologicznie i wydajniej. Dla Tesli nie ma rzeczy niemożliwych. Model 2 Redwood przenosi aerodynamiczny design na wyższy poziom. Inspirowany futurystyczną kabiną Cybercab, linie nadwozia zostały celowo wyrzeźbione tak, aby skutecznie kierować przepływem powietrza i redukować turbulencje, podobnie jak w Cybercab. Przód będzie miał ostro zakrzywiony przód, który płynnie opada w dół, aby kierować powietrze wokół samochodu, zwiększając stabilność i zmniejszając opór powietrza. Z tyłu zintegrowany dyfuzor dodatkowo zapewni płynny przepływ powietrza, a rzeźbione panele boczne utworzą płynne powierzchnie, które płynnie łączą się z resztą nadwozia, dając samochodowi wrażenie płynnego ruchu nawet podczas postoju. Te ostre kąty i czyste linie nie tylko nadadzą nadchodzącemu pojazdowi elektrycznemu odważny, futurystyczny wygląd, ale także zoptymalizują przepływ powietrza, poprawiając wydajność i zasięg. Aby jeszcze bardziej zmniejszyć opór, Model 2 Redwood prawdopodobnie będzie wyposażony w koła o niskim oporze, prawdopodobnie o kształcie zamkniętej tarczy, podobnej do tych w Tesli modelu 3 lub modelu S, co minimalizuje szczeliny między szprychami i tworzy gładką powierzchnię do prowadzenia powietrza wokół kół, zamiast pozwalać mu przepływać i tworzyć opór. Można również zastosować płaskie klamki drzwi, aby zmniejszyć opór, zwiększając wydajność aerodynamiczną samochodu. Tesla nie opublikowała jeszcze konkretnych danych na temat współczynnika oporu sekwoi, ale biorąc pod uwagę niski współczynnik oporu powietrza modelu 3 wynoszący 0,23, prawdopodobnie współczynnik oporu sekwoi może spaść między 0,2 a 0,22, co czyni go jednym z najbardziej wydajnych pojazdów na drogach. Jeśli chodzi o materiały, w modelu zastosowano lekkie stopy i zaawansowane kompozyty, aby zrównoważyć trwałość i wydajność. Nadwozie i podwozie będą prawdopodobnie wykonane ze stopów aluminium, co zmniejszy masę przy jednoczesnym zachowaniu wytrzymałości i integralności strukturalnej, co przełoży się na lepszy zasięg i osiągi. Ponadto w krytycznych obszarach, takich jak ramy dachowe, progi drzwi i wzmocnienia słupków, można zastosować tworzywa sztuczne i polimery wzmocnione włóknem węglowym, aby zapewnić, że pojazd jest zarówno mocny, jak i lekki. Materiały te nie tylko zwiększą bezpieczeństwo, ale także poprawią efektywność energetyczną poprzez zmniejszenie całkowitej masy pojazdu, przyczyniając się do bardziej zrównoważonego i opłacalnego projektu. Dzięki połączeniu najnowocześniejszej aerodynamiki i zaawansowanych materiałów Model 2 Redwood jest w stanie zapewnić doskonałe osiągi, wydajność i przystępność cenową, co czyni go atrakcyjną opcją dla osób poszukujących przyjaznego dla środowiska pojazdu elektrycznego o wysokich osiągach. 2. Gotowy poznać przyszłość wnętrz samochodów w ogóle i pojazdów elektrycznych? Wewnątrz Tesli Model 2 zastosowano minimalistyczną filozofię projektowania Redwood, która tworzy przestronne, otwarte wrażenie odzwierciedlające wnętrza Cybercab. Obie wersje zawierają stylową deskę rozdzielczą z ogromnym ekranem dotykowym, wykonaną z materiałów przyjaznych dla środowiska i zrównoważonych oraz z dużą ilością miejsca na nogi i siedzenia. Strategia ta utrzymuje charakterystyczny nowoczesny styl Tesli, kładąc jednocześnie nacisk na wygodę i użyteczność. Duży, centralny ekran dotykowy zajmuje centralne miejsce na desce rozdzielczej i ma przekątną od 7 do 12 cali w rozdzielczości HD 1280 x 720 lub Full HD 1920 x 720 1080 i umożliwia sterowanie niemal każdym aspektem pojazdu, nawigacją, ustawieniami klimatyzacji, multimediami i nie tylko. Ten usprawniony interfejs zapewnia przejrzysty, pozbawiony bałaganu pulpit nawigacyjny, jednocześnie poprawiając wygodę użytkownika. Wnętrze łączy w sobie zrównoważony rozwój i luksus, wykorzystując przyjazne dla środowiska materiały, takie jak skóra wegańska, tkaniny pochodzące z recyklingu i zrównoważone komponenty, zapewniając wrażenie premium, które jest zgodne z zaangażowaniem Tesli w ochronę środowiska. W kabinie znajdują się także ergonomiczne siedzenia i dużo miejsca na nogi, zapewniając komfort zarówno kierowcy, jak i pasażerom, szczególnie podczas dłuższych podróży. Kolejną wyróżniającą się cechą jest oświetlenie otoczenia, które znacznie podnosi atmosferę w kabinie. Ten system oświetlenia, który można dostosować zarówno pod względem koloru, jak i intensywności, pozwala ustawić nastrój w oparciu o preferencje lub porę dnia. Od uspokajających błękitów i fioletów po cieplejsze odcienie zapewniające przytulną atmosferę, oświetlenie może stworzyć spokojną, futurystyczną atmosferę, szczególnie w nocy. Strategicznie rozmieszczony w całej kabinie, podkreśla elementy projektu i podkreśla przestronne, wyrafinowane otoczenie. Oświetlenie otoczenia dodaje warstwę personalizacji, dzięki czemu wnętrze modelu 2 Redwoods jest zarówno zaawansowane technologicznie, jak i zachęcające. To przemyślane połączenie nowoczesnego designu, zrównoważonych materiałów i konfigurowalnego oświetlenia tworzy idealne środowisko dla każdej podróży, zapewniając, że każda podróż będzie komfortowa, przyjemna i oszałamiająca wizualnie.
Czy wolisz jeździć Teslą Model 2 Redwood ze względu na jej przyjazność dla środowiska czy estetykę zewnętrzną? Zwróć uwagę na jeden dla pierwszego i dwa dla drugiego. Plotki mówią, że Redwood to idealny pojazd elektryczny do jazdy po mieście. Jak to może być prawdą? Jak wspomniał inżynier Cybercab, wiemy, że Tesla Model 2 Redwood i Cybercab mają kilka podobieństw. Obydwa są przeznaczone do środowisk miejskich i charakteryzują się kompaktowymi wymiarami, efektywnością energetyczną i właściwościami aerodynamicznymi. Zachowują elegancką, minimalistyczną estetykę Tesli i integrują zaawansowaną technologię w celu poprawy wydajności. Poza tym w obu modelach priorytetem jest praktyczność miejska, oferująca takie funkcje, jak mały promień skrętu i łatwe parkowanie. Tesla Model 2 Redwood został zaprojektowany tak, aby wyróżniać się w środowisku miejskim, łącząc kompaktowe wymiary z zaawansowaną technologią i charakterystyczną wydajnością Tesli. Szacunki branżowe sugerują, że jego długość będzie wynosić od 165 do 173 cali, co czyni go krótszym niż Tesla Model 3, który mierzy 185 cali. To zmniejszenie rozmiaru zdecydowanie plasuje go w kategorii samochodów kompaktowych, idealnych do poruszania się po ciasnych ulicach i wąskich uliczkach, gdzie często borykają się większe pojazdy. Jego mniejsza powierzchnia uprości parkowanie, szczególnie w zatłoczonych obszarach miejskich, gdzie standardowe przestrzenie mogą mieć zaledwie 2 metry szerokości. Przy prawdopodobnym promieniu skrętu poniżej 32 stóp Model 2 będzie oferował wyjątkową zwrotność, zapewniając bezstresową jazdę w gęstym ruchu miejskim. Oprócz wygody jego kompaktowa konstrukcja zwiększa wydajność, ponieważ zmniejszona waga i rozmiar przyczyniają się do mniejszego zużycia energii, dzięki czemu jest bardziej zrównoważony i opłacalny w przypadku ruchu miejskiego, w którym występują częste zatrzymywanie się i ruszanie. Oczekuje się, że masa własna będzie wynosić od 2500 do 2800 funtów, ale może być od około 700 do 1000 funtów lżejszy od modelu 3, który waży 3500 funtów, co poprawia ogólną wydajność. To zmniejszenie masy może doprowadzić do wzrostu efektywności energetycznej o 5 do 7%, potencjalnie obniżając zużycie energii z 24 kWh na 100 mil w modelu 3 do około 22 do 23 kWh na 100 mil. W połączeniu ze współczynnikiem oporu powietrza od 0,2 do 0,22 czynniki te sprawią, że EV Redwood będzie bardziej zrównoważony i opłacalny w codziennej jeździe miejskiej, przy jednoczesnym zachowaniu charakterystycznego dla Tesli połączenia płynnego przyspieszania, najnowocześniejszych funkcji i eleganckiej, nowoczesnej estetyki. Zastanawiasz się, ile Tesli Model 2 zmieści się w Twoim garażu? Podaj numer w polu komentarza. 4. Czego maniacy technologii mogą oczekiwać od najnowszych ulepszeń technologicznych w Redwood Tesli Model 2? Model 2 Redwood charakteryzuje się zasięgiem baterii od 250 do 300 mil przy pełnym naładowaniu oraz możliwością szybkiego ładowania za pośrednictwem sieci doładowań Tesli, co pozwala na naładowanie do 80% w ciągu 30 do 40 minut. Jest wyposażony w pełne możliwości samodzielnego prowadzenia pojazdu, Zasilane przez zaawansowany system sztucznej inteligencji Tesli, umożliwiający takie funkcje jak automatyczne sterowanie, adaptacyjny tempomat, automatyczna zmiana pasa ruchu i ciągłe ulepszenia dzięki bezprzewodowym aktualizacjom oprogramowania. Pojazd jest również wyposażony w zaawansowany system informacyjno-rozrywkowy z łącznością Bluetooth, Wi-Fi i komórkową, zapewniający dostęp do usług przesyłania strumieniowego, takich jak Spotify, Netflix i YouTube. Będzie także intuicyjny i responsywny, z możliwością sterowania głosowego, co umożliwi regulację wszystkich czynności bez użycia rąk, od nawigacji, kontrolowania temperatury po dostęp do multimediów. System zapewni także funkcje działające w czasie rzeczywistym, takie jak aktualizację ruchu drogowego i usługi przesyłania strumieniowego. Integracja z szerszym ekosystemem Tesli umożliwia bezproblemowe połączenie z aplikacją mobilną Tesla w celu monitorowania ładowania, blokowania i aktualizacji oprogramowania, a także dostępu do sieci. Dodatkowo oferuje potencjalną integrację z produktami energetycznymi Tesli, umożliwiając użytkownikom optymalizację zużycia energii i dzielenie się energią między domem a pojazdem. Oznacza to, że właściciele mogą wykorzystywać swój pojazd elektryczny jako dodatkowe rozwiązanie w zakresie magazynowania energii, pobierając energię z samochodu w razie potrzeby lub wysyłając nadmiar energii z powrotem do domowej sieci. Na przykład w godzinach szczytowego zużycia energii Model 2 może działać jako zapasowe źródło zasilania, pobierając energię z domowego układu słonecznego lub ładując się poza godzinami szczytu, gdy stawki za energię elektryczną są niższe, redukując ogólne koszty mediów. Integrując się z technologią 2G pojazd sieć Tesli, Redwood mógłby przyczynić się do stabilności energetycznej, wspierając lokalne systemy sieciowe nadwyżką energii, jeszcze bardziej zwiększając swoją rolę w szerszej misji Tesli polegającej na promowaniu zrównoważonych rozwiązań energetycznych. Te wzajemne powiązania wzmacniają wizję Tesli dotyczącą gospodarki o obiegu zamkniętym zarówno w odniesieniu do energii, jak i pojazdów, w której konsumenci mogą maksymalizować efektywność zużycia energii, zmniejszać swój ślad węglowy i zwiększać odporność swoich systemów energetycznych. Jakie jest pierwsze miejsce, w którym pojechałbyś swoim modelem 2 Redwood po pełnym naładowaniu? Skomentuj poniżej. Być może byłbym twoim towarzystwem. 5. Czy możesz w to uwierzyć? Za mniej niż 20 dolarów możesz mieć wszystkie zalety zaawansowanego pojazdu elektrycznego. Tesla Model 2 Redwood, wyceniony na niespotykaną dotąd kwotę poniżej 19 999 dolarów, to najtańszy pojazd elektryczny firmy, dzięki któremu zrównoważony transport jest dostępny dla szerszej publiczności. W przeciwieństwie do poprzednich modeli, które zazwyczaj zaczynają się od wyższych cen, Model 2 oferuje niedrogą opcję bez poświęcania słynnej technologii, wydajności i najnowocześniejszych funkcji Tesli. Umieszczony znacznie poniżej konkurentów, w tym podstawowych modeli starszych producentów samochodów, takich jak Ford i GM, a także nowych startupów zajmujących się pojazdami elektrycznymi, Model 2 zapewnia Tesli znaczną przewagę we wprowadzaniu pojazdów elektrycznych do głównego nurtu. Nazwany Redwood, aby symbolizować zrównoważony rozwój i odpowiedzialność za środowisko, Odzwierciedla misję Tesli polegającą na promowaniu gospodarki o obiegu zamkniętym w zakresie akumulatorów i zrównoważonych rozwiązań energetycznych. Z drzewami sekwoi, symbolami trwałości i długowieczności, odzwierciedlającymi skupienie Tesli na trwałej jakości. Dodatkowo nazwa nawiązuje do Kalifornii, rodzinnego stanu Tesli, w którym znajdują się kultowe lasy Redwood. Zaangażowanie Tesli w innowacje dodatkowo potwierdza rosnąca sieć gigafabryk, które odgrywają kluczową rolę w skalowaniu produkcji w celu zaspokojenia popytu na niedrogie pojazdy elektryczne. Fabryki te wspierają strategię integracji pionowej Tesli, kontrolując produkcję od produkcji akumulatorów po montaż pojazdu, co zmniejsza koszty, poprawia kontrolę jakości i zapewnia, że pojazdy pozostaną przystępne cenowo bez rezygnacji z zaawansowanych funkcji. Integracja ta minimalizuje zakłócenia w łańcuchu dostaw i przyspiesza innowacje, a lekkie materiały i energooszczędna konstrukcja modelu 2 podkreślają zaangażowanie Tesli w ograniczanie wpływu na środowisko i wspieranie ekologicznego transportu. Dzięki swojej sieci gigafabrykacyjnej i integracji pionowej Tesla nadal przewodzi branży motoryzacyjnej, zarówno pod względem innowacji, jak i zrównoważonego rozwoju. Podsumowując, Tesla Model 2 Redwood zmienia zasady gry, oferując niespotykaną dotąd cenę poniżej 19 999 dolarów i czyniąc zrównoważony transport bardziej dostępnym niż kiedykolwiek. Koncentrując się na zrównoważonym rozwoju i zaawansowanej technologii, wyznacza nowe standardy dla pojazdów elektrycznych, przesuwając granice przystępności cenowej i wpływu na środowisko. Czy sądzisz, że Tesla Model 2 Redwood sprawi, że samochody elektryczne będą praktyczne i niedrogie dla każdego, potencjalnie powodując znaczącą zmianę w branży motoryzacyjnej i zachęcając więcej osób do korzystania z pojazdów elektrycznych? Podziel się swoją myślą w komentarzu tak lub nie.